Benedicite. Piąty stopień pokory mówi nam o kolejnym ważnym rysie wspólnoty, jakim jest pomoc, wzajemna pomoc w przezwyciężaniu słabości i dojrzewaniu do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za swoje życie. Piąty stopień pokory jest niemożliwy bez dojrzałego opata, który przyjmuje wyznanie, jak i bez dojrzałego brata, który opatowi takie wyznanie składa. Te dwa podmioty muszą się zejść przy sobie. Nie chodzi teraz o to, żeby uciekać przed odpowiedzialnością, ale po to, żeby człowiek mógł skonfrontować się naprawdę z tym złem, które stało się być może jego udziałem. A zatem prośmy Pana Boga o to, ażeby nie brakło tych, którym możemy powierzać nasze ciemne strony, jak i żeby nie zabrakło tych, którzy wyznając zło popełnione, będą potrafili ponieść odpowiedzialność za to wszystko złe, co się stało.